Dzieci, za dwie godziny wychodzimy z tatą. Pan niania z wami zostaje. Pan niania? Ten, który nazwał mnie księżniczką. Aha.
A ty co się tak stroisz?
Przecież wychodzimy do teatru.
Od kiedy używasz szminki?
Używam zawsze, kiedy gdzieś wychodzę. Jakbyś mnie częściej gdzieś zabierał, to bym częściej używała.
A to kto?
Może to nasz niania?
Dwie godziny przed czasem.
Ja otworzę. Dobry wieczór. Jak miło, że pan już jest.
Dobry wieczór. Ładnie pani wygląda.
<laughs> A tam, dziękuję. Taka stara sukienka. Może napije się pan herbaty?
<laughs> Nie, państwo wychodzicie. Właściwie to już jesteśmy spóźnieni.
Mamy mnóstwo czasu. Jest okazja, żeby się lepiej poznać. W końcu zostawiamy panu pod opieką nasze najcenniejsze skarby.
Od kiedy ty się tak martwisz o te nasze skarby?
Słodzi pan?
Nie, dziękuję.